Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy sobie o naszej kulturze, a raczej o jej braku. O wszelkich formach, jakie się składają na naszą tożsamość narodową, religijną, obyczajową, społeczną i tak dalej. Celem tego odcinka jest głębokie wniknięcie w podstawy naszej tożsamości, choćby religijnej, i wykreować wam w głowie pewien obraz, jak powinna wyglądać tradycja normalna. W tym celu zabawię się na chwilę, ale tylko na chwilę, w religijnego debila, tylko po to, żeby wam coś wyjaśnić. Czym jest prawdziwa kultura, prawdziwa tradycja, która spaja ze sobą obywateli. A później mój przykład porównacie sobie ze sposobem czczenia tradycji przez lokalnych księży. Cytuję. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa i Maryi likwidujemy system emerytalny, robimy porządek w systemie finansowym i sprawiamy, że emeryci żyją dostatnio i adekwatnie do swojej wieloletniej pracy. Aż w końcu wprowadzamy na końcu system rodzinny, gdzie rodzice bez emerytur będą dawać swoim dzieciom na start w życiu to, z czego sami się dorobili, a dzieci będą się nimi zajmować na starość. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa i Maryi zapewniamy wszystkim ludziom, a zwłaszcza młodszym, tanie mieszkania, nie obciążając przy tym finansowo innych. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa i Maryi reformujemy system sądownictwa i wywalamy stamtąd nieudolnych, skorumpowanych urzędników, przez których każda sprawa ciągnie się przez lata, zapewniając bezkarność oprawcom i odmawiając sprawiedliwości pokrzywdzonym. Dzięki temu wspieramy uliczny handel między sąsiadami. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa i Maryi wywalamy z kraju rosyjskich i niemieckich czy jeszcze innych narodowości konfidentów z zagranicznych służb wywiadowczych i odbudowywujemy swoje własne służby konfidenckie. Nawet pan Robert Heda, oficer naszych polskich konfidentów na terenie Rosji w stanie spoczynku, sam mówił, że Polska jest ziemią niczyją. Służby polskiego wywiadu i kontrwywiadu są zniszczone, a nasi konfidenci, którzy działali na rzecz Polski, zostali wywaleni. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa i Maryi budujemy więcej żłobków, tak żeby przeciętna polska rodzina nie musiała często jechać do innego miasta, żeby mieć z kim zostawić dziecko. Albo płacić za żłobek dwa tysiące złotych. Porównajcie sobie gęstość żłobków i przedszkoli w stosunku do gęstości kościołów i miejsc tak zwanych kurwa świętych. W głupiej półtora tysięcznej wsi może powstać nawet taka locha. Kościołów, monumentów i katedr mamy trzy razy więcej niż żłobków i to jest katastrofa.
A przeciętna rodzina musi płacić za żłobek nie wiadomo jak dużą kasę, dlatego że nie ma zbyt dużo pieniędzy. A wiecie, co to może być? To może być choćby niedożywiony chłopczyk w szkole na przykład, którego rodzice nie mają wystarczająco zbyt dużo pieniędzy na normalny byt dla niego, albo co gorsza, sami chodzą tam i rzucają pieniążki na tacę. Mogę tak gadać w kółko bez końca, ale posłuchajmy, co o takich zmianach myśli pierwszy lepszy lokalny ksiądz.
Tam, gdzie jest Maryja, tam nie ma nieczystości. Tam, gdzie jest nieczystość, tam nie ma Maryi. Możesz nie wiem jakich ornatach chodzić maryjnych, jakie nabożeństwa mówić, jak piękne konferencje. A jeżeli się żyje w kloace i w brudzie, to wszystko jest posługa demonowi. I takie są, taka jest, taka jest prawda. Maryja nas prowadzi do Jezusa, który jest jedynym królem, który jest jedynym władcą. Jemu jest dana wszelka władza na ziemi i, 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 poza, i poza ziemią, w całym wszechświecie. Dlatego ona nas prowadzi i to jest najpiękniejsza, najkrótsza, <laughs> najwspanialsza, najpewniejsza droga. Jeżeli się kapłani tego nie,
Tak. No tak, zapomniałem. Zapomniałem, że przecież od tego, żeby pomóc zwykłemu człowiekowi pracującemu w McDonaldzie, usunąć zbędną biurokrację i siedzących tam złodziei, pomóc mu założyć firmę i przez to pobudzić gospodarkę, tak żeby nam wszystkim żyło się lepiej, ważniejsze jest to, że Maryja jest kurwa drogą do Jezusa. Jest wiele rzeczy, które powinno się w tym kraju zmienić, ale do czego zmierzam? Prawdziwa kultura i tradycja to tylko ozdoba, wisienka na torcie zdrowego społeczeństwa. Ale jest na odwrót. Ja teraz w najbardziej bezpośredni sposób przedstawię wam wasze piękne hasła, idee i frazesy. Ja tylko przetłumaczę język waszej duszy, słowa tych frazesów pozostawiam wam w domyśle. Najpierw chrześcijanie.
Kurwa, to jest nasze ego!
Teraz ateiści.
O ja pierdolę, kurwa! To jest nasze ego! Łączymy się z waszym... O kurwa, z waszym ego!
Teraz muzułmanie.
Nie wasze kurwa ego, ale nasze kurwa ego!
Teraz Ukraińcy.
O kurwa, sława naszemu ego, kurwa!
Teraz patrioci i inni fajno Polacy.
O jaki ja jestem podniecony o swoim ego! O ja pierdolę, aż się kurwa spociłem! Niech żyje nasze ego!
Teraz nasi rodzice.
Nie dzieci! Nie najmłodsi! Nie mój, nie ty mój synu! Nie ty moja córko! Ale nasze kurwa ego! Ła!
Ja wam powiem tak, prawdziwe ego to jest u małych dzieci. No, ale o tym będzie po tym, jak wam teraz powiem, czym jest ideologia. Ja nie mam nic do tradycji. Nawet sam w swoim domu mam na ołtarzu wino i symbol, który czasami noszę przy sobie, żeby się nim podniecać. Ja wiem, każdy musi w coś wierzyć. Wiara jest podstawą naszej egzystencji. Ale porównam teraz wasze ideologię do kobiety. Gdybyście mieli dobrą kobietę, która chętnie by wam ściągała laczki z waszych spracowanych nóg i dałaby wam wspaniałego syna, to na pewno tak byście ją kochali, że czulibyście się nie do końca spełnieni, gdybyście nie kupili jej kwiatka i bombonierki na przykład. I tak samo jest z życiem i z naturą. Człowiek pierwotnie tak kocha swoje życie i naturę, że nie czułby się szczęśliwy, gdyby nie wyrażał swojej ekscytacji w postaci symboli, figur i obrazów i religii. Izraelici założyli, że można czcić naturę i życie bez symbolu. I nie udawało im się to przez tysiąc pięćset lat. Zawsze prędzej czy później miłowali rzeczywistość, dekorując ją swoimi świątynkami na wzgórzach. To tak jakby nie obdarzać swojej pięknej i dobrej żony prezentami, mimo wielu lat satysfakcjonującego związku. U ludzi nie czczących nic pojawia się dokładnie taki sam mechanizm, jaki rozwija się w młodszym rodzeństwie wobec matki. Matka kocha młodsze i starsze dzieci, ale te starsze z racji tego, że są bardziej zaradne, więcej towarzyszą matce w codziennych czynnościach. Więc te młodsze czują się gorsze, mniej dowartościowane. Dokładnie tak samo jest u ludzi niewierzących w nic. U niektórych zatwardziałych ateistów i tak dalej. Ten neurotoksyczny stan wytworzył w dzisiejszych czasach Kościół katolicki, bo uzależnił ludzi od ich wewnętrznej potrzeby dekoracji, a potem ich zraził do siebie, żeby pozostawić ich z niezaspokojoną potrzebą wyrażania. I nie jestem tutaj w porównaniu z was wyjątkiem, też zostałem wychowany w tym katolickim rezerwacie jak wy. Przeczytam wam teraz plan trzeciej wojny światowej Alberta Pike'a. Trzecia wojna światowa musi się rozpocząć od przewagi różnic spowodowanych przez agentury Illuminati pomiędzy politycznymi syjonistami oraz liderami świata islamu. Owa wojna musi być prowadzona w taki sposób, że islam, islamski świat arabski oraz polityczny syjonizm, państwo Izrael wzajemnie się zniszczą. W tym samym czasie inne państwa, ponownie podzielone w tej kwestii, będą powstrzymywane do punktu kompletnego wyczerpania fizycznego, moralnego, duchowego oraz ekonomicznego. Wypuścimy nihilistów oraz ateistów oraz sprowokujemy niezwykły socjalny kataklizm, który w całym tym horrorze wykaże jasno i dobitnie narodom efekty absolutnego ateizmu, pochodzenie zdziczenia i najbardziej krwawe orgie.
Wtedy na każdym miejscu, wszędzie obywatele, zmuszeni do własnej obrony przed mniejszościami etnicznymi i rewolucjonistami, będą eksterminować owych niszczycieli cywilizacji. A masy pozbawione iluzji wobec chrześcijaństwa, którego boskie duchy formułujące chrześcijaństwo bez kompasu oraz kierunku, podążających ideałów, ale bez wiedzy, gdzie umieścić swoje oddanie i adorację, otrzymają rzeczywiste światło poprzez uniwersalną manifestację czystej doktryny Lucyfera, wystawionej w końcu na publiczny widok. To wyjawienie spowoduje w rezultacie generalny reakcyjny ruch, po którym nastąpi zniszczenie chrześcijaństwa oraz ateizmu, obydwu zwyciężonych oraz zniszczonych w tym samym czasie. Chodzi tutaj o odkulturowienie człowieka. Człowiek ma być bez idei, bez czczenia czegokolwiek, bez rodziny, ani żadnego kompasu moralnego. Czysty materializm. Praca, dom, żarcie, sen, sranie. Człowiek ma być papką bez żadnej tożsamości, jedynie konsumującą technologię. Zwróćcie uwagę, że dzisiaj rzeczywiście tak jest. Młodzi ludzie nie widzą sensu w nauce, a starsi żyją jedynie odtąd dotąd, na ile pozwoli im wstanie z łóżka i pójście do niego z powrotem. Zanikła w naszym społeczeństwie sztuka, religia, tradycja i wszelkie inne formy kultu i obyczajów. Dlatego wszyscy są dzisiaj zredukowani do przygnębionych hedonistów. Posłuchajcie, jesteśmy dzisiaj cholernie nieświadomi. Idą czasy, w których nie będziemy obchodzili żadnych świąt, ani tradycji, ani ubierać choinki, ani nakrywać do wigilijnego stołu, ani przestrzegać żadnej moralności. Tylko będziemy zamawiać sobie pizzę na święta. To będą też, wiecie jakie czasy? To będą też takie czasy, w których po zjedzeniu takiej pizzy wyjdziesz sobie na piwo wieczorem i ktoś cię ugodzi nożem i zabierze ci telefon. Bo gotówki nie będzie. Bo tak jak powiedziałem, to będą czasy, kiedy nie będzie żadnej moralności, tradycji ani obyczajów. Ale najgorsze jest, wiecie co? Najgorsze jest to, że przeciętnego obywatela to nie obchodzi, bo bardziej dla niego jest ważna ta pizza na weekend. A tutaj jest napisane, z czym się dzisiaj wielu z nas może zgodzić. A tępe masy, pozbawione iluzji wobec chrześcijaństwa, ale pozbawione kompasu moralnego i tego, gdzie umieścić swoją adorację,
Zacytowałem to. Celem tego kanału jest nakreślić wam mniej więcej właściwy kierunek, gdzie jest prawdziwa moralność i adoracja. Trochę też odpowiedzi wyciągniesz z innych filmów przed moim i innych filmów po moim filmie, ale ważne jest to, żeby szukać, bo wielu ludzi jest dzisiaj moralnie i kulturowo pogubiona. Albo w przyszłości będzie. Ale jak czytam komentarz internetowego przygłupa, który w odpowiedzi na poruszane przeze mnie tematy w filmach gada mi o ortografii albo pisze, żebym sobie kupił słownik, nie? To ja sobie wtedy myślę, pierdolę, nie robię tych filmów, wolę spędzać sobie czas przy czytaniu książek. Bardzo mnie one relaksują. To trochę tak jakby matce świeżo po stracie dziecka, w trakcie jej wyżalania się, powiedzieć jedynie, żeby buta sobie zawiązała. Jakaś taka głupia i popierdolona odpowiedź człowieka o niezrównoważonym charakterze. Jak widać, do tępego internetowego motłochu trzeba mieć dużo cierpliwości. Ale nieważne, jedziemy dalej z tematem.
Gadaliśmy sobie o kulturze i wiemy, że jest ona tylko formą dekorowania rzeczywistości. Teraz przyjrzyjmy się temu, czemu naprawdę człowiek jest szczerze oddany z natury. Zastanowiliście się kiedyś, jak naprawdę Bóg, natura, rzeczywistość, szatan, wielki duch u Indian, nazwijcie to jak chcecie, rządzi społecznością ludzką? Na świecie występuje dobro i zło. Jest w nas zło, jak i zarówno dobro. Przejawiają się one jako egoizm i empatia. I są one skorelowane z wiekiem. Z reguły dla starszych od siebie jesteśmy bardziej egoistyczni i samolubni. A dla młodszych od siebie jesteśmy bardziej altruistyczni i empatyczni. Kiedy patrzymy na jakieś mniejsze istoty czy rówieśników z najbliższego otoczenia, to wtedy z faktu, że mamy większą moc sprawczą nad nimi, pompujemy własne ego. Ale też z faktu, że mamy więcej ciężkich doświadczeń jako starsi, zbiera się w nas empatia. Kiedy widzimy siebie w młodszych osobach, tych, którymi sami kiedyś byliśmy. W połączeniu z tych trzech pierwiastków tworzy się duma. U młodszych ego działa nieco inaczej. Jest bardziej reaktywne. Naturalnie u młodych jest podświadoma niepewność i obawa. To wtedy ich ego pomaga im w budowaniu własnej tożsamości. Dam wam taki przykład. Jest sobie małe plemię, gdzie są młodsi i starsi współplemieńcy. Starsi są empatyczni i uczą młodszych polowania i uprawiania ziemi. Natomiast młodsi są bardziej egoistyczni. Dlatego muszą nauczyć się wielu rzeczy, żeby nabrać charakteru. I wtedy będą oni bardziej wyrozumiali dla kolejnych młodszych, egoistycznych, niewyuczonych pokoleń.
Pierwsze, najstarsze pokolenie jest najbardziej empatyczne i dobrotliwe dla najmłodszych dzieci. Twoja empatia wzrasta wraz z wiekiem. Bo im starszy jesteś, tym więcej masz młodszych wokół siebie osób. Jeśli jesteś najmłodszy, to twoje ego pomaga ci w budowaniu swojej tożsamości i w zdobywaniu umiejętności. Dam wam taki przykład z angielskiego i wypowiem wam jedno zdanie po angielsku. What is age this woman? To znaczy, jaki jest wiek kobiety? Słowo age, age, tutaj jest blisko spokrewnione ze słowem ego, czyli wiek. Kiedy jesteśmy mali, to nasze ego chce cukierka. Kiedy jesteśmy starsi, nasze ego chce założyć rodzinę albo zrobić prawo jazdy. To zależy od wieku. Młodzi są wobec starszych egoistyczni, a ich ego karmi się dobrocią starszych. Młodsi buntują się wobec starszych, a starsi im w tym przewodzą. I to jest naturalny truizm, jaki naturalnie występuje w nas, w naszym ludzkim gatunku. U innych zwierząt tak samo. Nie możemy zniekształcać tego procesu poprzez narzucanie młodszym jakichś górnolotnych haseł, ideologii czy religii, pompując wobec młodszych własne ego. Bo to jest właśnie opisany w religii grzech, za który karą jest śmierć, jakim jest zestarzenie się. Jak to mawiają, z jakim przystajesz, takim się stajesz. Jeśli będziecie pomagać młodszym, będziecie czuli się młodziej. Dam wam teraz inny przykład. Oglądałem kiedyś taki serial The Walking Dead, gdzie były dwie siostry, gdzie starsza zabiła drugą, młodszą siostrę. Starsza kobieta, która się nimi opiekowała, nie upilnowała ich wtedy i kiedy doszło do tragedii, to starsza kobieta, widząc, że ta mała dziewczynka sprawia zagrożenie, zwyczajnie ją zabiła. Zwróćcie uwagę, że kiedy jesteśmy tym głęboko poruszeni, to patrzymy na tą tragedię jako całość. Ale dla porównania odwróćmy teraz tę sytuację. Gdyby na przykład to starsza kobieta zabiła młodszą siostrę, a starsza siostra w odwecie zabiłaby starszą kobietę, to wtedy bardziej kibicujemy tej starszej dziewczynce, nie? Jeszcze byśmy bardziej kibicowali młodszej dziewczynce, gdyby to jednak starsza kobieta zabiła tą starszą dziewczynkę. Jest nam szkoda młodszej dziewczynki, a starszej kobiety nie jest nam szkoda. Dałem wam tutaj porównanie, że dla starszych jesteśmy z natury egoistyczni, a dla młodszych z natury opiekuńczy i empatyczni.
Chcecie zniekształcać ten naturalny mechanizm jakimiś głupimi przykazaniami wyniesionymi z religii? Nie możecie zniekształcać tego procesu. I nie możecie odwracać. Jeśli będziecie bardziej empatyczni i kochający wobec starszych, będziecie konformistami. Jeśli będziecie bardziej wredni i egoistyczni dla młodszych, to wtedy będziecie zakłamanymi skurczybykami. Tam, gdzie w swoim mózgu i sercu wstawiliście swoje puste hasła, ideologie, światopoglądy i frazesy, tam wstawcie troskę i chęć pomocy wobec młodszych, bo tam jest wasz stadny instynkt. A wtedy razem z innymi dorosłymi będziecie jedynie oddanymi sobie kolegami, którzy pomagają sobie nawzajem w pomaganiu młodszym. Tak właśnie naturalnie funkcjonuje społeczność ludzka i tak właśnie wygląda naturalna ludzka hierarchia wzajemnej przyjaźni. Czystej, bez żadnej ideologii ani pięknych religii czy haseł typu patriotyzm i tym podobne. Odniosę się teraz w praktyce do tej waszej naturalnej moralności, nie tej wynikającej z jakichś sztywnych przykazań, dogmatów, frazesów i górnolotnych haseł. Teraz w praktyce. Pokazuję Ci teraz obrazki ludzi w różnym wieku. Ale te zdjęcia nie są regułą, bo wy, którzy mnie oglądacie, jesteście w różnym wieku. Wejdź teraz w siebie, w, głęboko w swoje odczucia, najgłębsze, niepodyktowane żadnymi przekonaniami wyniesionymi z zewnątrz. Jesteś tabula rasa, czysta kartka i zwróć uwagę, wobec kogo jesteś bardziej empatyczny, a wobec kogo bardziej egoistyczny, według swojego wieku. W jakim stopniu komu jesteś bardziej chętny dać cukierka, komu byś tutaj w jakim stopniu chętnie pomógł, a komu jak bardzo chętnie byś odpyskował albo jak bardzo chętnie go uderzył, czy mu coś ukradł. To jest naturalna moralność w każdym z nas. Mogę to powiedzieć każdemu. Na przykład chrześcijanie. Nawet wasz myjący się w brudnej wodzie kaznodzieja sprzed dwóch tysięcy lat mawiał: do dzieci bowiem należy Królestwo Boże. Nawet wasz kaznodzieja uczył was, żebyście przede wszystkim dbali o młodszych spośród siebie, żeby oni mieli choćby normalne prace i emerytury, na przykład. Mogę to powiedzieć choćby ateistom. Zwróćcie uwagę na inne zwierzęta. Lisy, niedźwiedzie, wilki, konie, myszy, ptaki. Niewiele jest gatunków zwierząt, gdzie osobniki tej samej rasy nawzajem się zabijają,
A to właśnie dlatego,
że starsze osobniki czują wobec młodszych naturalny instynkt opieki, a młodsze tego instynktu nie mają, ale ich nie zaatakują, bo są od nich słabsze i mniej zaradne. Więc i wy powinniście się troszczyć o młodszych spośród siebie, żeby mogli mieszkać na własnym mieszkaniu, a nie jak przybłęda na cudzym, na wynajmie.
Choćby. Nawet satanistom mogę to powiedzieć, czy jakimś innym wyznawcom jakichś innych ideologii, jak na przykład raelianizm. Ta doktryna to już w ogóle, to był dla mnie śmiech poniżej pasa, w co oni wierzą. Ale nie będę w to wchodził. Czytałem kiedyś litanię do szatana i w ostatniej zwrotce było napisane: Ojcze przybranych dzieci, których Boga Ojca gniew i mściwość wygnały z rajskiego Grojca. O szatanie mej nędzy długiej się ulituj. Mówiąc krótko, według waszej natury, bo wszyscy mamy taką samą, szatan nie chce, żebyście go czcili. Szatan chce, żebyście myśleli o dzieciach i młodszych rówieśnikach, którzy żyją spośród was. Żeby choćby oni nie mieli zlikwidowanej gotówki, ani dostępu do złota i żeby żaden pedał ich nie kontrolował. Nawet pedofil, co potwierdzono naukowo, odczuwa chęć uprawiania seksu z dzieckiem, ponieważ na podstawie neuronów lustrzanych w mózgu widzi w dziecku siebie samego, którym sam był kiedyś. To ja się pytam, jaki proces w dobie jego wychowania sprawił, że ten człowiek z wiekiem nie rozwinął w sobie dojrzałości, czyli, czyli odpowiedzialności za to, co robił z dzieckiem. Ja wam powiem jaki. To było uczenie go waszego ego, jeszcze jak był mały. Podsumowując, nie bądź obojętny dla swoich młodszych rówieśników z najbliższego otoczenia, ale bądź z natury pomocny, wyrozumiały, współczujący dla nich.
Starsi rówieśnicy powinni pomagać dzieciom i młodszym rówieśnikom z otoczenia chodzić w dziki świat, uczyć zaradności i wielu innych praktycznych umiejętności. Natomiast starsze rówieśniczki powinny utrzymać dzieci i młodszych rówieśników z najbliższego otoczenia w strefie komfortu. Na przykład w razie czego, jeśli któryś młodszy się skaleczył, opatrzyć mu ranę albo dać cukierka.
Gdybyśmy wszyscy tacy byli naturalnie, to byśmy doszli do moralnej perfekcji, o której mówił Jezus, Budda i inni różni myśliciele, którzy nawet nie wierzyli w Boga. A wiecie, jaka jest najczystsza doktryna Lucyfera, o której nie powiedział wam Pike, który też pompował własne ego jakimś Lucyferem, który jest Bogiem? Buntuj się przeciwko starszym w imieniu młodszych. Każdy według tego, ile ma lat. Bo jeśli naszym młodszym rówieśnikom i dzieciom odbierzecie wszystko, łącznie z możliwością kupna mieszkania i możliwością normalnego założenia rodziny przez jakieś pseudo-ideologie, to wtedy naprawdę zobaczycie u nas pierwotne zdziczenie i będziemy uprawiać na was krwawe orgie. Do widzenia.